Zawodnik, który pragnie zalać to wszystko, co wydarzyło się wcześniej. Ma coś w sobie z, z, z Indianina. Pseudonim na pewno. Maciej Irokez Jewtuszko! Po raz trzeci będzie walczył dla Federacji K S W Irokez.
Buta, buta, buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam.
To będzie jego dwunasta walka.
Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam.
Dziewięć pojedynków wygranych przy dwóch porażkach.
Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam.
Maciej Irokez Jewtuszko.
Jednym strzałem wyłamuję, z buta, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję, wyłamuję, buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam. Z buta wjeżdżam, z buta wjeżdżam.
Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek przed pokojem, idę dalej jeszcze. Mnie nie widziałeś, słyszałeś? Może trochę huku, to oddaj na landry, nie od ściągania butów, idź, idź. Myślę, idę, kuchnię mijam. Ciągle śpisz, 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 śpisz. To mi sprzyja, nie zaglądam do lodówki, choć nie zamierzam pościć, po prostu nie wszedłem tutaj w gości. Widzę salon, wchodzę w jego próg. Butów wciąż nie ściągam z nóg. <laughs> Jakbym mógł, jakbym zgrzeszył, wbijam się tobie na chatę, a ty się będziesz cieszył. Wilk syty i owca, cała twoja schorowana bania już gdzieś to usłyszała zresztą. Nie raz i nie dwa. S O B robi na swój kwadrat wiatr. To ma werbel, ba, to mój łom nie ochroni cię przeciw atomowy schron. Nieważne kim jesteś, panna czy ziom, islamista, katolik, Żyd, mormon. Widzę już drzwi twojej sypialni, nieważne kim jesteś, w ogóle cię nie żal. Idę przez drzwi, nie używam klamki, przenikam przez ścianki, wchodzę w krew i w tkanki.
Panowie, dwie minuty.
Myślisz, że to blef? Wszystko szczelnie zamknij i tak tam będę. Weź się ogarnij, uwierz mi na gębę, co chcę oddaj mi zwyczajnie, niezwyczajni. Mam wjechać składem, niewielu lejlów daje temu radę. Wiesz czemu? Ja nie wiem, niuch na to kładę. Mam brygadę na taką robotę, wjechać ci na chatę nie jest dla nas kłopotem. Zatem kto u ciebie siedzi we wszystkie dni? Mixtape jeden, mixtape dwa, mixtape trzy, mixtape wini ten kawałek i mixtape cztery. Układ, skład, pod sto pro bandery. Już nie mają ziomuś w swoich płyt nośnikach. Rozkminiają znowu, czy nie podam cyfr na bitach.
Minuta.
Matematyka, kolejna statystyka dla nich. Moja muzyka nie znika.
Chrani przecież to my ci źli, to my ci naćpani, zamieszani na pewno w jakiś syf, nabijam wszystkich ich zabić, pewnie pozabijam ich. Chcą, by sobota znikł, tak by nikt go nie słyszał. A ja jakby na robotę przyszedłem w rękawiczkach. Zapalniczka, plan do wykonania, plan. Jej serce skraść, jemu ogarnąć haj. Moje miasto, mój kraj. Poznaj człowieka, weź to i daj to innym na C D K. Weź to i graj to innym na winylu. S O B sto procent dealu. Weź się wychilluj, ja na full to dam. W każdym domu ziomuś, ja jestem tam.
Maciej Irokez Jewtuszko, drodzy Państwo, rywalem Irokeza będzie Artur Kornik-Sowiński i to jest jedna z walk, której stawką jest pas międzynarodowego mistrza Federacji K S W. Maciej Irokez Jewtuszko.